Katarzyna Pilch, witam Państwa. 25 lutego Rada Miasta Łańcuta przyjęła uchwałę w sprawie ustalenia godzin otwierania i zamykania placówek handlowo-usługowych na terenie miasta. Ta regulacja spotkała się z żywą reakcją części mieszkańców. W wydaniu specjalnym oczami naszych rozmówców spojrzeliśmy na tę kwestię z kilku stron.
Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Komisja Spraw Społecznych Rady Miasta wystąpiła do burmistrza z wnioskiem o doprecyzowanie zapisów uchwały już obowiązującej, ponieważ nie były one jednoznacznie. Burmistrz przygotował projekt uchwały, która została wprowadzona przez przewodniczącego do porządku obrad na sesję Rady Miasta 25 lutego.
Jednym z powodów przygotowania projektu uchwały były skargi mieszkańców na klientów lokali, którzy w późnych godzinach nocnych zakłócają spokój.
Mieszkańcy w tamtym roku i też i w tym roku składali tutaj skargi, przychodzili do burmistrza również też, zgłaszali problemy właśnie w związku z zachowaniem się klientów lokali gastronomicznych. I na Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych byli przedstawiciele mieszkańców i poruszane były kwestie, to dotyczyło w ostatnim czasie 3 lokali, w których gdzieś tam mieszkańcy się skarżyli na tych klientów.
Za dużo jest i łatwy jest dostęp do alkoholu, żeby to ograniczyć, a w szczególności na ulicach właśnie Kościuszki, Rynek, Plac Sobieskiego. To właśnie piszą tutaj do Rady Miasta petycję o to, żeby ograniczyć.
Nowa uchwała Rady Miasta ustala godziny funkcjonowania nie tylko restauracji czy barów, ale i większości innych lokali handlowo-usługowych w mieście, nie wcześniej niż od godziny 5 i nie później niż do godziny 24. Ograniczenia te nie dotyczą imprez okolicznościowych prowadzonych w lokalach, a z regulacji wyłączone są stacje benzynowe, hotele i motele oraz zakłady pogrzebowe.
Na pewno będziemy musieli się zastanowić grubo nad różnymi imprezami, które organizujemy w tym mieście, kulturalnymi. Są to koncerty, jakieś wernisaże, pokazy, wszystkim koncerty jakieś rock'n'rollowe czy bluesowe, czy innej muzyki. Nie wiem, czy będziemy je organizować po prostu, czy będziemy mogli.
Trudno dyskotekę przerwać o godzinie 24. No, z natury młodzież dopiero tak naprawdę zaczyna się bawić.
Znaczy ja jako tako negatyw chyba wielkich nie odczuję, ponieważ i tak lokal z reguły nie jest dłużej czynny niż do 24. Ale czuję się dyskryminowana tym, że na przykład ja nie będę mogła sobie wyjść do jakiegoś lokalu Kończę na przykład do 23 i gdzie mam wyjść? Już nie mogę wyjść.
Jesteśmy przeciwni wszelkim ograniczeniom. No, mamy działać całą dobę, powinni żeśmy. Płacimy podatki cały miesiąc, płacimy składki ubezpieczeniowe za cały miesiąc. No i jesteśmy zdania, że wolność, demokracja i możliwość działania i sprzedawania swoich produktów przez całą dobę, a jeżeli będziemy dbać sami o bezpieczeństwo swoich gości, swoich lokali w obrębie swoich miejsc pracy i poza nimi, w najbliższym otoczeniu, nie będzie na pewno problemów żadnych z awanturami.
Mamy dużo młodzieży i ta młodzież musi gdzieś się podziać. Chyba lepiej, żeby sobie siedzieli gdzieś w jakichś przytulnych miejscach, niż wojowali po osiedlach.
To albo wrócimy do zabaw domowych, tak, garażowych, albo pójdzie ta młodzież cała, rozejdzie się na miasto w sezonie letnim.
W nowej uchwale pojawił się paragraf odnoszący się do funkcjonowania przy lokalach gastronomicznych tzw. ogródków. Tego zapisu nie było w uchwale z 2007 roku. Teraz zakres ich funkcjonowania został zawężony pomiędzy godziną 9 i 23.
Jak będzie skutkowała uchwała, to ja myślę, że to dopiero życie pokaże. Myślę, że duży szum, który wokół tej uchwały powstał, no jest chyba większy aniżeli rzeczywiste konsekwencje wprowadzenia tej uchwały w życie, dlatego że w sumie do czego ona się sprowadzi, że jeden czy dwa sklepy, które handlują głównie alkoholem, będą musiały być zamykane wcześniej, co akurat nie wydaje mi się być czymś negatywnym, a wręcz odwrotnie czymś pozytywnym. Faktycznie może ona stanowić pewne utrudnienie dla właścicieli lokali gastronomicznych, dlatego że zróżnicowanie godzin zamknięcia ogródków piwnych i samych lokali no jest kłopotem.
Bardzo technicznie trudno jest zamknąć coś, co funkcjonuje przy danym lokalu. No, utrudnia to pracę kelnerkom przede wszystkim, którzy muszą, prawda, każdemu z osobna tłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Poza tym wydaje mi się, że w sezonie turystycznym, zwłaszcza w sezonie wakacyjnym, no godzina 23 to nie jest jeszcze późna pora, zwłaszcza w okresach weekendowych turyści, klienci, goście zazwyczaj przychodzą do lokalu w granicach godziny 22, a nawet 23.
Nasza uchwała nie odbiega od innych uchwał podejmowanych przez inne samorządy, bo jak patrzyłem w różnych miastach, jak są podejmowane uchwały i w jakich godzinach czasowym są otwarte te nieszczęsne ogródki piwne, to dochodzi do tego, że są od 20 do 22, do 24.
Taka uchwała jest słuszna?
Bardzo słuszna.
Czemu?
No, dużo jest przeważnie młodzieży, prawda, po tych lokalach.
Mhm. A ludziom po prostu to przeszkadza.
Ludziom trochę przeszkadza niestety, bo mieszkańcy są tu, nieraz są gwizdy w nocy, Różnie się zachowuje młodzież.
Myśli pan, że to poskutkuje, uspokoi się?
Na pewno tak.
Mogły być do północy.
A dłużej już by przeszkadzało?
No a tam do pierwszej to jeszcze nie pewnie, a później to już może.
Powinny być, ja wiem, no 12. Myślę, że to jest taki, na tygodnie raczej krócej, no bo większość ludzi chodzi do pracy, nie, do szkół, także.
A na tygodniu krócej, tak?
Mnie nie przeszkadza, a niech będą tak otwarte, żeby goście byli zadowoleni.
Między innymi w opinii internautów uchwała ta nie powinna zostać przyjęta. W ostatnich tygodniach na popularnym portalu społecznościowym Facebook zawiązała się grupa pod hasłem Młodzi Łańcut.
Dlaczego sprzeciwiamy się tej uchwale, jest bardzo wiele. Przede wszystkim uważamy, iż ogranicza ona wolności obywatelskie. Rada Miasta rości sobie prawo do tego, aby nakazywać mieszkańcom Łańcuta i okolic, o której godzinie mają opuszczać te lokale i ogródki piwne. Też dziwi nas, dlaczego wybrane zostały akurat te godziny. Równie dobrze mogłaby być przecież godzina wcześniejsza, godzina późniejsza. To jest taka arbitralna decyzja Rady Miasta. Oburza nas także fakt to, iż zostało to poddano pod głosowanie ta uchwała i przegłosowana bez konsultacji szerokich z mieszkańcami Łańcuta. Pozycja została zawarta w petycji, pod którą zbieramy podpisy. I zaproponowaliśmy tam powrót do uchwały z 2007 roku, czyli wycofanie się ze wszystkich zmian wprowadzonych w roku do tej ostatniej nowelizacji. Powrót do uchwały z 2007 roku ze zmianą w paragrafie drugim dotyczącą wydłużenia możliwości działalności lokali i ogródków piwnych w piątki i w soboty do godziny 2 w nocy. Liczymy także na dalsze zaangażowanie w naszą akcję, ponieważ podkreślamy, że Młodzi Łańcut nie mają być inicjatywą, która skupi się tylko i wyłącznie na walce z tą jedną uchwałą, tylko ma na celu bycia właśnie takim głosem młodzieży, która zaangażuje się także nie tylko młodych, bo to nie chodzi tylko o osoby młode, niepełnoletnie czy studentów i uczniów szkół średnich, lecz także, tak powiem, młodych duchem. Dlatego mamy nadzieję, że ta inicjatywa przyczyni się do rozwoju tutaj łańcuckiego społeczeństwa obywatelskiego.
Z tego, że wreszcie się pojawia taka inicjatywa, ja się bardzo cieszę, bo społeczeństwo generalnie śpi, budzi się raz na 4 lata na wybory. To się sprowadza do tego, że oglądnie te plakaty, pójdzie, zagłosuje i później przez 3-4 lata narzeka. No a tu jest ta możliwość faktycznie zadziałania.
Byłbym ostatnim głupcem, gdybym powiedział, że będę występował przeciwko młodzieży. To jest niemożliwe, to tak nie można robić. Żyjemy w społeczeństwie 18-tysięcznym, prawda? To niektóre regulacje muszą nam raz pomagają, drugi raz nie tyle co przeszkadzają, co nie zadowalają.
Ze względu na ten olbrzymi szum, który się wokół tej uchwały pojawił, przesłałem do przewodniczących rad osiedla pismo z prośbą o przekonsultowanie tego w ramach rad osiedla, czy rzeczywiście ta uchwała spełnia oczekiwania społeczne.
Uchwała nie jest jeszcze prawomocna. Nastąpi to po publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego.
Na chwilę obecną do burmistrza nie wpłynęło żadne oficjalne stanowisko, czy mieszkańców, czy tak jak tutaj pani mówi, ludzi młodych. Więc trudno tutaj w tym momencie mówić o jakichś tam rozstrzygnięciach. Na pewno pan burmistrz jest otwarty na rozmowy.
Taka rozmowa w formie konsultacji społecznej odbędzie się w najbliższy wtorek 11 marca o godzinie 18 w Miejskim Domu Kultury. Z mieszkańcami spotka się burmistrz Łańcuta Stanisław Gwistak i przewodniczący Rady Miasta Jacek Bartman. Zaproszenie skierowane jest do pełnoletnich mieszkańców Łańcuta.